Pierwsze piątki w Hydrostarze Bartek Kucharski, Robert Krajewski, Łukasz Łubiński. Zaczyna ekipa Fogla. Marcin Łachmaniuk po zwodzie. Za dwa niecelnie. Na zbiórce Krzysiek Spyt. Szybkie podanie i dwa punkty. Łukasz Łubiński. Obie ekipy chcą zacząć mocno. Ale teraz piłka idzie przez Jakubczaka. Robert Krajewski. Za dwa. I pewne dwa punkty. Rzut z pół dystansu. Teraz zagrywka rozpoczyna się od Huberta Marculi. I szybka akcja, tak jest. 4-2 dla Fogla. Paweł Marcula, 2 punkty. No. Łukasz Jakubczak za 3 niecelnie, ale jest zbiórka w ataku. Nerwowa reakcja, ale piłka dla gości.
I po raz kolejny zespół Fogla zaskoczy niezorganizowaną akcją drużynę Hydrostaru.
No, czy niezorganizowana? Ważne, że może być skuteczna. Aj, mało brakowało. I szybko, bardzo szybkie tempo narzuciły obie ekipy. I piłka dla gospodarzy. Piłka z autu od Roberta Janusza i niecelny rzut Łabędzia. Ustawiona zagrywka, podanie do skrzydła. Niecelny rzut Krzyśka Spyta, na zbiórce Łukasz Jakubczak. I pewne punkty Roberta Janusza po dobrym podaniu Roberta Krajewskiego. Firmowa akcja Hydrostaru. Dobre rozrzucenie, powrót piłki. Nie ma, niecelne punkty, ale jest na zbiórce niecelny rzut jednak Marcina Łachmaniuka. Trzeba jednak przyznać, że ta gra na obwodzie w wykonaniu drużyny Fogla wygląda naprawdę nieźle.
Wow. Piłka dla... Dobry, dobry przechwyt Krzyśka Spyta i czy rzuci? Tak jest! Jest pewny rzut za 3, jest pewny swojego. Większość zawodników na pewno <laughs> nie zdecydowałaby się na takie rozegranie tej akcji, ale to też jest jakiś sposób. Sędzia pokazuje, gramy dalej, nie ma autu. Z tego co widzę, Fogiel stosuje jedną zagrywkę, jak do tej pory. Niecelny rzut Łukasza Łubińskiego i Hubert Marcula przez Sylwka Adamskiego, który zdobywa... Nie, nie ma pewnych punktów. Już chciałem to powiedzieć, ale są dwa rzuty osobiste.
Nasze mikrofony oczywiście tego nie zbierają, ale mogą Państwo uwierzyć na słowo, że publiczność szaleje.
Tak.
Bilety zostały wyprzedane, podczas gdy wyprzedaż została ogłoszona na stronie internetowej, która nie istnieje, ale jesteśmy w Radomiu, baliśmy się, że strona zostanie skradziona i znajdzie swojego nowego właściciela i mecz mógłby się odbyć wówczas w Koszalinie na przykład. Nikt tego nie chciał.
A teraz w międzyczasie twojej świetnej wypowiedzi dwa punkty Roberta Janusza.
Tak, od razu przepraszamy za komentarze, które mogą być bez sensu, ale tak jak gra Fogla, tak i my nie rozumiemy czasami samych siebie.
6-7 jest w tej chwili dla ekipy Fogla. Piłka będzie tak, zdecydowanie dla Fogiel and Fogiel. Sędzia nie pozwala na szybkie rozpoczęcie tej gry. I Sylwester Adamski w zwodzie. Dobry cross, ale nieskończona akcja layupem. Łukasz Jakubczak. Nie było błędu kroku. Nie ma jednak po zbiórce w ataku punktów. No, to mógł być niesportowy faul.
Tak, zespół Hydrostaru postanowił podwyższyć sobie statystyki w zbiórkach, gdyż za zbiórki również będzie nagroda, która nie zostanie niestety wręczona, gdyż organizator całych zawodów dzisiaj jest nieobecny, więc nagroda przejdzie na przyszły rok.
Dokładnie, ja też myślę, że jest to sposób Hydrostaru, żeby zaskoczyć przeciwnika, zdołować trochę.
Pierwszy niecelny rzut Andrzeja Mroczka, drugi wpadł. Podobnie leciała piłeczka, ale wpadła.
Ale któż to pojawił się na boisku w drużynie Fogla? Pacholczak.
Tak, Piotr Pacholczak, zawodnik na pozycji centra.
Piotr Pacholczak sunie niczym waleń po boisku, właśnie dostał piłkę i przesuwając trzech zawodników Hydrostaru niemalże trafił. Niestety rzut niecelny, jeszcze faul. Przyzwyczaił nas do tego typu zachowań. Módlmy się o to, żeby nie dostał przewinienia technicznego.
Atmosfera jest gorąca, ale mecz stoi na razie na dosyć wysokim poziomie. 5 minut do końca pierwszej kwarty, niecałe 5 minut. Nie było faulu. I Piotr Pacholczak. Rozegranie dwójkowe z Pawłem Marczulą, niecelny rzut. Bardzo ostro grają obie drużyny. Chociaż oczywiście w granicach fair play. Faul, faul, zdecydowany faul Pawła Marczuli.
No, gra się zaostrza, ależ ileż ci zawodnicy mają siłę. Piłka lata ze strony na stronę. No, zwykle czas jest skracany mniej więcej o 10 minut, ale takie rzeczy oczywiście tylko w Radomiu. Dlatego w przyszłym roku zapraszamy na finał i na naszą stronę, która nie istnieje. Przed halą naprawdę też się dużo dzieje.
Spójrzmy na tą wysoką obronę. Wojtka Nogi kontra Łabędzia, ale Sylwek Adamski daje radę, tak jest. Jest według sędziego.
Ależ jest walka, jest pierwszy gwizdek tego sędziego w tym meczu.
Według sędziego był to faul, ale tak przejął piłkę Mroczek. To był drugi faul w tej kwarcie dopiero drużyny Hydrostaru. Wojciech Noga do Łabędzia, Łabędź za 3. Tak jest!
I oczywiście
Tak, on jest pewny w tym aspekcie i Marcin Łachmaniuk bierze czas dla ekipy Fogiel and Fogiel.
Jurek, który niestety nie zagrał w finale, gdyż jego drużyna zajęła piąte miejsce. I teraz niestety
Szóste. Cytrynowy napój na trybunie. Sprostowanie, było to miejsce szóste na 7 ekip. Dobry pas do Kuby Gutkowskiego. Nie ma błędu kroków według sędziego. Piotr Pacholczak, czy będzie to rozgrywał sam? Próbuje sam i nie ma faulu. Szybka kontra.
nic z tego nie wynikło, ale szybki powrót do obrony drużyny Fogla i od razu kontra.
Ależ to jest...
Jakże ta gra szybko się toczy. Faul ofensywny, mimo że wpadły punkty niezaliczone, a mogło być 12-9.
Ale może weźmy pod uwagę to transition offense, naprawdę
I przykład z kijem hokejowym. Może się to zdarzyć, gdyż w Radomiu także i takie mecze się odbywają.
może tak.
Ale to my tu rozmawiamy, a tutaj kolejna strata i kolejna szansa na to, żeby drużyna Fogla przejęła, nie przejęła, ale zbliżyła się wynikiem do drużyny Hydrostaru.
Fogiel jednak musi uważać, bo w tej kwarcie ma już 4 faule drużynowe, więc nie może grać zbyt ostro. No i błąd kroków Kuby Buczkowskiego.
Właściciel sklepu monopolowego, w którym możemy zakupić różnego rodzaju produkty alkoholowe, które oczywiście nie mogą być spożyte na hali sportowej.
Jest według sędziego.
Punkty zaliczone czy niezaliczone?
Nie, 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 nie.
Jednak dwa rzuty osobiste i na linii stanie nie kto. Noga znowu próbują zmylić obrońców, którzy będą za chwilę być może zbierać piłkę po może niecelnym drugim rzucie Wojciecha Nogi.
Wojtek Noga, jeden z lepszych snajperów tej ligi za 3 punkty.
I aż nas dziwi, że nie wykonuje rzutów osobistych za linii, no, rzędu trzech punktów, gdzie po prostu czuje się doskonale.
A takie sytuacje w tej lidze miały miejsce.
Bo jesteśmy oczywiście gdzie? W Radomiu.
Radomiu.
A w Radomiu wszystko jest możliwe.
Ależ ostra gra, naprawdę ta piłka czasem jakby tych zawodników parzyła. Ja osobiście nie dostrzegłem tutaj faulu, ale sędzia Jarosław Wróbel.
Szybko, że czasami po prostu nie wiadomo, co się dzieje na boisku.
Tak,
Jest potrajanie, podwajanie, zbiórki.
na szczęście wiemy, w którą stronę biegną którzy zawodnicy.
Tak, cieszymy się.
I Tomasz Łabędź.
Weźmie udział w zbiórce. Nie, jednak nie. Poprawia buty. I mamy odgwizdać taką sytuację.
Spójrzmy, jaka wysoka obrona Hydrostaru przynosi efekt. Tak jest, strata Fogla. I HYDROSTAR jest przy piłce, a prowadzi już 16-7. Robert Krajewski nie trafia, ale piłka według sędziego Pastuszaka jest dla Hydrostaru i według mnie to jest dobra decyzja.
No niestety pokazalibyśmy powtórkę i wtedy byśmy mogli zobaczyć dokładnie, co się wydarzyło, ale gra toczy się tak szybko, że nie mamy czasu na to.
A Wojciech Noga z numerem 7 pewne punkty.
I jest jakiś gwizdek. Są kłótnie, są dyskusje. Punkty niezaliczone prawdopodobnie. I piłka dla zespołu Fogla. Trwa dyskusja.
Poczekajmy może na decyzję końcową.
Jednak punkty zaliczone.
A tak, nie, według mnie HYDROSTAR powinien dostać tą piłkę i sędzia, który był bliżej akcji, dobrze postąpił, odgwizdując piłkę dla Hydrostaru. W obronie <laughs> zawodnicy już chyba zobaczyli, jak to ma wyglądać.
Ale to tylko świadczy o zaangażowaniu, o nerwach, jakie tutaj na parkiecie są.
Tak, no część zawodników na pewno jest poza grą w tej chwili.
Fogiel wznawia szybko, 13 punktów przewagi Hydrostaru.
20 już do 7.
Jeżeli HYDROSTAR zyska zbyt wysoką przewagę, zespół Fogla może nie dać rady odzyskać, ale doskonale wiemy, że to są walczący chłopcy. Nie zawsze trafiający do kosza, ale jednak nie można im odmówić zaangażowania.
Indywidualna akcja.
Niestety w tym przypadku tak nie było.
Jest już 22-7 dla drużyny Hydrostaru, która zaczyna już odstawać niestety od ekipy Fogla. Teraz Hubert Marcula za 3 niecelnie. No, mnożą się teraz nieskuteczne akcje gości, którzy mają tylko 7 oczek na swoim koncie.
Jak widzimy, zespół Hydrostaru zaczyna też się gubić w grze. Co innego chciałem powiedzieć, ale akcja była wyśmienita w obronie. Żeby Fogiel tak właśnie zaczął grać, może częstsze zmiany spowodowały właśnie taki rezultat. Paweł Marcula próbuje sam skombinować strefę podkoszową. Faul, punkty niestety nie.
Dobra, dobra akcja Sylwka Adamskiego.
Dobra akcja, decyzja jakże no, odpowiednia.
No jest...
Ktoś musi wziąć na barki grę w tym momencie i mamy czas dla zespołu, nieważne którego.
Mamy czas. Co do piłkę, tak się stało. Zobaczymy. Celny rzut.
I ten punkt jeden może zaważyć o późniejszym wyniku.
A nawet 2 punkty.
Cieszylibyśmy się, gdyż no niestety to by zbliżyło zespół Fogla do zespołu Hydrostaru, a tak no niestety będą musieli wywalczyć to w obronie, co im się no nie udaje. Konsekwentnie zespół Hydrostaru penetruje strefę podkoszową.
Na razie smutne jest to, że Fogiel nie ma na to żadnej odpowiedzi. Jeśli chodzi o strefę podkoszową, a przecież no Fogiel ma kim grać pod koszem, trzeba to powiedzieć. Bo są to dwie najlepsze ekipy, inaczej, dwie ekipy, które mają najlepszych podkoszowych. Tak trzeba to nazwać, bo Łukasz Łubiński potrafi pomóc w wielu meczach swoimi warunkami fizycznymi.
Jakże piękna akcja, także to pokazuje, że Fogla stać na zwycięstwo, walkę i wierzymy, że tak będzie, nie?
Tak, tak. No zdecydowanie, no chcemy obejrzeć równe spotkanie mimo wszystko. Bartek Kucharski, tak pewny rzut. Nie zdziwię się, jeśli na koniec dobije rywala dwoma, trzema trójkami, bo jest do tego zdolny. Paweł Marcula. Nic z tego, nic z tego. Ale ma piłkę. Błąd kroków.
Krok kroku.
Pawła Marcina.
Na tym etapie gry trzeba stwierdzić jasno, że ekipie Hydrostaru wygląda to tak, że wychodzi wszystko, a ekipie Fogla no niestety
Tak, tak.
nie wygląda to najlepiej.
Według mnie niestety ten mecz nie przypomina tego z poprzedniego sezonu, kiedy to Fogiel tak naprawdę prowadził przez 3/4 spotkania i dopiero w końcówce czwartej kwarty stracił inicjatywę i przegrał. Coś się stało Łukaszowi Jakubczakowi. Mamy jeszcze 5 sekund do końca czwartej, 3 sekundy. Robert Krajewski i punkty zaliczone. Arkadiusz Tarnowski, ale zamieszanie. A grali w czterech, bo Łukasz Jakubczak był poza grą.
Ale przyjrzyjmy się, co się tam dzieje właśnie z Łukaszem.
Tak, ja jeszcze